Majówka w czapce? Taki mamy klimat, ale niech to nie przeszkodzi Wam w miłym spędzeniu długiego majowego weekendu. Jeśli jeszcze nie macie pomysłu, mamy dla Was kilka propozycji. Ale zanim te nasze, to oddajmy głos samym wrocławianom.
Domowe, siedzę w domu i będę oglądać Netflixa.
Dlaczego tak?
Mm, bo po pierwsze nie ma sensu gdziekolwiek wyjeżdżać na ten moment. E, po drugie, no odpocząć po pracy.
Wracam do swojego rodzinnego miasta. Akurat sto kilometrów stąd Nysa. Dosyć ładne miejsce.
Raczej plenerowe, jak będzie ładna pogoda, to jak najbardziej.
Jakiś rower czy spacer?
E, Raczej spacer, może jakiś grill w plenerze, coś w tym stylu.
Bardziej jakiś wypad na rower poza miasto. Na
Okej, jakaś ulubiona trasa?
e, ulubiona trasa? E, te tereny wodonośne.
A w normalnych warunkach to co byście robili?
Pewnie też zdjęcia.
I nic się nie zmienia dla Was.
Nie, nie. Cały czas robimy zdjęcia, bo oboje studiujemy fotografię.
Pewnie posłuchamy płyt winylowych, o, więc posiedzimy w domu, odpoczniemy.
Po pierwsze, majówkę warto spędzić aktywnie, choćby jeżdżąc na rowerze, którym możecie przemierzyć Wrocław wzdłuż i wszerz, zahaczając o najciekawsze i najpiękniejsze miejsca w mieście. Możecie wybrać choćby trasę wiodącą przez sto mostów, z których przecież słynie stolica Dolnego Śląska. Jeśli nie macie własnego jednośladu, nic straconego. Możecie go wypożyczyć za pośrednictwem wrocławskiego roweru miejskiego, który udostępnia ich aż dwa tysiące. Wam wystarczy tylko jeden. I w drogę. A propozycje tras znajdziecie w aplikacji Footsteps. Jeśli jednak jesteście leniwi, tak jak ja, i wybieracie raczej chill out ze znajomymi przy grillu, a w najlepszym razie spacer, w dodatku w miejscu, gdzie można z twarzy zedrzeć maseczkę, to proszę bardzo, Park Szczytnicki, Ogród Staromiejski, ogród botaniczny, japoński, a może w towarzystwie dzikich zwierząt spacer po wrocławskim ogrodzie zoologicznym. Natomiast jeśli chcielibyście jednak pochillować na trawce ze znajomymi, zaznaczam w dystansie, to możecie wybrać wały nad Odrą. Pamiętajcie tylko, żeby z tego miejsca zabrać nie tylko dobre wspomnienia, ale też wszystkie inne rzeczy, które ze sobą przynieśliście. Jeśli jednak słońce zakryją chmury, a niebo zapłacze nad naszym losem, to pamiętajcie, że czeka Was też moc atrakcji, a jakże online. Choćby organizowana przez Centrum Historii Zajezdnia, Majówka, Domówka Bis, ale to tylko jeden z przykładów. Wszystko, czego Wam potrzeba, znajdziecie na portalu w w w kropka wroclaw kropka p l oraz na kanale YouTube'owym Wrocław T V.